Dzień dobry, chciałem zaprezentować Państwu piękne BMW serii czwartej Grand Coupe, auto z 2017 roku, M-pakietowe, w bardzo bogatej wersji wyposażeniowej, m.in. head-up, pas ruchu, elektryczny szyberdach, rozpoznawanie znaków drogowych, reflektory full LEDowe, elektryczna klapa bagażnika, kamery 360 stopni, cztery tryby pracy zawieszenia, automatyczna skrzynia biegów, jest to wersja poliftowa, zegary już cyfrowe. Także naprawdę wygląda przepięknie, cały czarny, z pełną gwarancją przebiegu, z pełną gwarancją bezwypadkowości. Od pierwszego właściciela. To jest wersja dwulitrowa, 150-konna, M-pakiet, przebieg 237 tysięcy kilometrów. Tak naprawdę praktycznie najbogatszej wersji wyposażeniowej. Asystent parkowania, asystent pasa ruchu. Tak naprawdę praktycznie ma wszystko. Tak wygląda z zewnątrz. A jedyne uszkodzenie, które ma, to tutaj jest takie delikatne przetarcie dołem. Poza tym tak naprawdę bez żadnych uszkodzeń blacharsko-lakierniczych, z pełną gwarancją przebiegu, z pełną gwarancją bezwypadkowości. Naprawdę wygląda przepięknie. Keyless go, start stop, fotochromatyczne lusterka boczne. Tak jak mówiłem, pełen M-pakiet, fotele bardzo ładne, zadbane. Asystent świateł drogowych. Tak jak mówiłem, zegary to już cyfrowe, bo wersja poliftowa, nawigacja, kamera cofania 360 stopni, asystent parkowania, czarna podsufitka, M-pakietowe wszystko, szyberdach elektrycznie otwierany. Tak wygląda w środku. Teraz pokażę z tyłu. Z tyłu tak jakby nikt nie siedział, praktycznie jak w nowym samochodzie. Naprawdę bardzo ładny, czysty, zadbany. W tej chwili samochód jest odpalony. Naprawdę wygląda przepięknie. Pokażę teraz bagażnik. Bagażnik możemy otworzyć nogą. Hop, hop i otwiera się. Także bardzo duży bagażnik. Czyściutki, ładny, zadbany. Dodatkowe gniazdo na 12 V. Tutaj zamykamy. Reflektory full LEDowe z przodu, z tyłu, asystent świateł drogowych. No naprawdę ma wszystko. Head-upa, pas ruchu. Wszystko to tylko, co można było sobie praktycznie naklikać. Oczywiście skórzana tapicerka, to co było widać. Czyli podsumowując, BMW serii czwartej Grand Coupe, Grand Coupe z 2017 roku z przebiegiem zaledwie 237 tysięcy kilometrów. Oczywiście wszystkie serwisy ASO. Po numerze VIN można sprawdzić pełną historię samochodu, pełna gwarancja przebiegu, pełna gwarancja bezwypadkowości od pierwszego właściciela.